Państwa zawodników będzie te skoki powtarzać. No trudno. Tak się widocznie stać musiało. Widzieliśmy Wolfganga, a w powietrzu jest Michael Uhrmann. Ładny skok, daleki skok Michaela Uhrmanna. Brawa od pani, która jest trenerką odnowy w zespole niemieckim. Michael Uhrmann, 12. pozycja po trzech seriach. 18,5, 19, a teraz już Björn Einar. 57,5 metra zepsuł, no, pozbawił go szans na dobrą lokatę. Veli-Matti Lindström też daleko. No proszę, jeśli wydłużono rozbieg, zwiększyły się prędkości, od razu ten konkurs zaczyna wyglądać inaczej. Niezależnie od tego, że mamy zawodników czołowych, zawodników świata, zawodników, którzy zajmują najwyższe miejsca i w całym sezonie, no i przede wszystkim w tym konkursie, dwudniowym konkursie decydującym o Mistrzostwie Świata w lotach narciarskich. Ponad 200 metrów również Veli-Matti Lindström, 204,5 dokładnie. I Veli-Matti Lindström jest tuż za Romorenem. No i proszę Państwa, Adam Małysz. Bardzo ładnie, ładnie Adam. Dobry skok, mam nadzieję, że zostanie w pierwszej dziesiątce. To, co do tej pory mu się nie udawało w Mistrzostwach Świata w narciarskich lotach, osiągnie teraz. Oczywiście Małysz nie jest tak w tym sezonie, w takiej formie, w jakiej widywaliśmy go w poprzednich trzech sezonach, ale raczej nie starczy. Był na miejscu dziewiątym po trzech seriach, teraz jest czwarty, a przecież wyprzedziło go trzech zawodników. No zobaczymy, co będzie dalej. Sigurd Petersen, który no, odnajduje się, jak mówiłem przy poprzedniej trzeciej serii po tym upadku. Miał znakomity skok już dzisiaj jeden, teraz też ładny skok, nie tak daleki, ale dalej skoczył od Adama Małysza, gdzieś blisko granicy 200 metrów. A może nawet tuż za, no w każdym razie był to skok około 200 metrów, dokładnie 200, jak się okazuje. Noty sędziowskie widzimy 18. To w ubiegłym sezonie wprowadzono, ja miałem okazję przed rokiem o tym mówić, ale tak tytułem przypomnienia, sędziowie punktujący są no, dość dokładnie oceniani potem na koniec sezonu i nie daj Boże, żeby zanadto faworyzowali swoich zawodników. A teraz mamy kolejny 200-metrowy skok, tym razem był to Matti Hautamäki, a z Bartoszem Hellerem, jak słyszę, jest Adam Małysz, zatem przenosimy się po raz kolejny na nasze stanowisko reporterskie.
Jest Adam Małysz. Faktycznie, Adamie, to 18. indywidualne Mistrzostwa Świata w lotach są już dla ciebie historią.
Widać, że jest jeszcze coś do roboty.
Między twoim najlepszym skokiem a najsłabszym była różnica 27 metrów. Skąd taka rozbieżność?
Skąd taka rozbieżność? To jest różna. Szybkość na pewno robi swoje. No na pewno wyjście z progu, nad tym trzeba pracować cały czas.
Dziś konkurs jest dosyć nerwowy, dużo przerw. Jak ty to odbierałeś?
Znaczy no pada śnieg, jest dosyć ciężko. Oni obniżyli bardzo na pierwszą serię, znaczy na tą, teraz na tą drugą. Później znów to podnieśli, no i coraz gorzej pojedzie, mi się wydaje, bo jest... Dzisiejszego nie.
Ostatnie pytanie, jutro konkurs drużynowy. O co będziecie walczyć?
Czy ja wiem, że będziemy walczyć, będziemy po prostu chcieli skakać jak najlepiej. To jest ważne, żeby poprawnie oddawać te skoki, bo to jest najważniejsze. Każdy mały błąd na skoczni mamuciej daje bardzo daleko, dużą różnicę.
No i już ostatnie pytanie, twój faworyt dziś do złota? Czy Tami Kiuru myślisz utrzyma pierwszą pozycję?
Ja myślę, że w tych warunkach Ahonen.
Dziękuję bardzo.
Wracamy, proszę Państwa, na stanowisko komentatorskie. Robert Kraniek wylądował, a teraz już Janne Ahonen, faworyt Adama Małysza. No, zobaczymy, Janne w powietrzu. No, chyba jednak za krótko, żeby zostać mistrzem świata. Zdecydowanie za krótko, nawet chyba, żeby zdobyć medal. No, zobaczymy, jak jeszcze będą skakali następni zawodnicy, bo za chwilę czołowa trójka. Tak się to wszystko przedziwnie w podziale medali o tytule mistrza świata. I oto Georg Späth, który po wczorajszym dniu był pierwszy, ale po pierwszej dzisiejszej serii spadł na trzecie miejsce. No, gdzieś w granicach 194, 5 pewnie metrów. Czy da to medal? 195,5, jak się okazuje, bo już dokładnie znamy odległość. Na drugim miejscu jest jednak za Ahonenem, a więc może być będą bez medalu. A całe podium będzie dla Skandynawów. I teraz dla kogo? Roar Ljøkelsøy. Wspaniała forma w ostatnich tygodniach. Leci, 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 jeszcze leci. Być może był to skok po Mistrzostwo Świata, być może. Zobaczymy, co na to Tami Kiuru. Ale w tych warunkach był to skok naprawdę znakomity. 210,5 metra. Oceny 19, 220 pewnie. Tutaj bezpiecznie się przecież ląduje na 220 metrach i dalej. I teraz Tami Kiuru. Czy będzie mistrzem świata Tami Kiuru? No to byłoby sensacyjne rozstrzygnięcie, gdyby ten Fin został mistrzem świata. Nie, jednak nie. Nie będzie mistrzem świata. Roar Ljøkelsøy zostaje, proszę Państwa, Mistrzem świata w lotach narciarskich, to jest pewne i teraz tylko, które miejsce zajmie Tami Kiuru. To jest bardzo ważna informacja, bo nam się teraz kształtuje podium. 191,5 metra skoczył Tami Kiuru, krócej o 4 metry od Szpeta. Czy będzie przed, czy będzie za Niemcem? No, zaraz się przekonamy. Być może Georg Szpet obroni jednak miejsce na podium. Poczekajmy. Nie, nie obronił. Tami Kiuru jest na trzecim miejscu, a więc całe podium dla... Próbować, żeby jeszcze skakać, że ma szansę być czołowym skoczkiem świata. No, co też się stało. Sezon fantastyczny Roara Ljøkelseia. Trudno będzie pewnie mu znaleźć, wygrać Puchar Świata z Janne Ahonenem, chociaż tu też jeszcze przecież do końca nic nie wiadomo, jeszcze 6 konkursów, ale jest mistrzem świata w lotach narciarskich, wygrał największą narciarską imprezę świata. Jego trenerem klubowym Geir Johnsen, ale to jak gdyby jest mniej istotne, bo Mika Kojonkowski zajmuje się tym zawodnikiem. Widzimy planszę z wynikami, proszę Państwa, mówiłem o 11. miejscu Adama Małysza, Mateusz.